Niech będzie odpalony. W dzisiejszym odcinku GS 650. W 2024 roku, w którym kręcę ten film, jest to już dosyć wiekowy motocykl, bo zaczęto go produkować w roku 2000, a skończono bodajże w 2007. Więc najmłodsze egzemplarze są już prawie pełnoletnie, a najstarsze mają ponad 20 lat. Czy warto jednak brać taki motocykl w dzisiejszych czasach pod uwagę? Posłuchajcie, co ja mam do powiedzenia na ten temat. Zapraszam do oglądania. Na początek może parę słów o samym motocyklu. 650 jednocylindrowa ze wszystkimi zaletami i wadami singla, czyli może troszkę większe wibracje, chociaż ja akurat jeżdżąc na tym motocyklu na nie nie narzekam, ale i na plus to, że dosyć dobrze ciągnie od dołu. Co prawda nie jest to ani demon prędkości, ani nie ma jakiejś powalającej mocy, bo z tego co pamiętam to około 50 koników, ale w zupełności wystarcza to, żeby zarówno sprawnie poruszać się po mieście, jak i pojechać w krótszą lub nawet dłuższą trasę. Przyjrzyjmy się jednak temu konkretnemu egzemplarzowi. Tak jak i w przypadku każdego innego motocykla BMW, Niemcy nie mogli zrobić po prostu motocykla. Musieli zrobić coś po swojemu, inaczej. No i tak zobaczcie, tu nie ma zbiornika. Jest tutaj zbiornik oleju. Tak, zbiornik oleju, bo silnik ma suchą miskę olejową, a olej mieszka sobie w zbiorniku. Oprócz tego tutaj jest airbox. W takim razie gdzie wlewamy paliwo? Pod kanapę. Zobaczcie. Wlew mamy tutaj. Trzeba o tym pamiętać, jak podjeżdżacie na stację benzynową. Zwykle jak podjeżdżacie na stację benzynową, to zsiadacie z motocykla, dystrybutor jest tu, po waszej lewej stronie. Motocykl stawiacie na podstawkę boczną i wlewacie paliwo tu. W tym motocyklu wygodniej jest podjechać do dystrybutora, który stoi po prawej stronie motocykla, tak żeby wziąć pistolet i nalać paliwo tu. Robi się to bardzo wygodnie, ale no, trzeba o tym pamiętać.
Instrumenty nie są ułożone tak jak w BM-kach z tamtych lat, czyli bardziej, że tak powiem, po ludzku, po japońsku. Kierunkowskazy wyłączamy tradycyjnie, jest do tego jeden przełącznik, a nie trzy. Mamy zmianę świateł, kill switch i rozrusznik. Także to jest akurat tak jak w Japończyku. Zegary są dosyć czytelne, jest prędkościomierz, obrotomierz, kontrolki i zegarek. Zdecydowanie najbardziej brakuje wskaźnika poziomu paliwa. Chociaż na plus jest to, że jest chociaż rezerwa. 650 ta, bo nie ta starsza, ta jest już na wtrysku i ma również ABS. I nie jest to taki ABS jak na przykład w 1150 czy w K1200, tylko już taki, że tak powiem, ludzki ABS, który zarówno po ludzku działa, jak i jest praktycznie bezawaryjny. W ogóle co do całego motocykla, to jest on bezawaryjny i w mojej historii, że tak powiem, mechanika motocyklowego nie napracowałem się przy nich wiele. Zazwyczaj były to po prostu obsługowe rzeczy typu wymiana świec, regulacja luzów zaworowych czy wymiana łańcuszka, a jedynym, że tak powiem, większym mankamentem była pompa wody. Czasem po prostu uszczelnienie ma dosyć. Na szczęście nie jest to jakaś kosmicznie, kosmicznie droga operacja, żeby uszczelnienie pompy wody wymienić. Objawy uszkodzonej pompy wody to cieknący płyn chłodniczy tutaj spod spodu. Tu jest w ogóle najważniejsza informacja, która powinna Was interesować. Tego tu nie będzie widać na filmie, ale na silniku napisane jest Made in Austria. To jest prawdziwy austriacki Rotax. Nie wiem, czy wiecie, ale Rotax ma bardzo długą i bogatą historię, jeżeli chodzi o konstruowanie silników lotniczych i silniki Austriakom wychodzą naprawdę dobrze. Jest to bardzo, bardzo duży plus tego motocykla. Ten silnik, jeżeli jest obsługiwany w prawidłowy sposób, na czas, nie jest mocno katowany, potrafi zrobić naprawdę bardzo, bardzo, bardzo duże przebiegi. A a propos przebiegu, zobaczcie tutaj. Na zegarach mamy 4767. Tak, licznik kilometrów w tym motocyklu jest do 100 tysięcy. Potem zeruje się. Ten motocykl ma 100 tysięcy i 4000 kilometrów. Tak więc, jeżeli będziecie szukać takiego motocykla, to uważajcie na to, żeby na przykład nie kupić motocykla, którego deklarowany przebieg to 30 tysięcy, a w rzeczywistości ma 130 tysięcy. Teraz parę słów o zawieszeniu i hamulcach. Zacznijmy od hamulców. Z przodu mamy jedną tarczę, z tyłu również jest jedna tarcza hamulcowa. Hamulce nie są powalające. Mogłaby być tu druga tarcza, na pewno by nie zaszkodziła. Zacisk Brembo wygląda bardzo, bardzo podobnie do takiego, jaki jest z tyłu w BMW 1200 GS. Stalowy oplot jest w serii. To jest fajne. A jeśli chodzi o zawieszenie, to zobaczcie. To mięczak. Zobaczcie, jaka kanapa. Pewnie da się utwardzić zawieszenie, ale i tak jest on miększy niż większość motocykli szosowych. Bierzcie to pod uwagę. To spowoduje, że będzie dosyć fajnie jeździł po jakichś szutrówkach, fajnie będzie podjechać pod krawężnik, ale na pewno nie będzie mistrzem szybkich i ciasnych winkli. A propos krawężników, spójrzcie, że prześwit tego motocykla wbrew pozorom nie jest jakiś kosmicznie duży. Co prawda w wersji bodajże Dakar zawieszenia były wyższe i tam jest troszeczkę inaczej. To tu trzeba uważać, jeżeli macie zamiar, nie wiem, pokonać przeszkodę typu zwalone drzewo. A propos jazdy po szutrach i w terenie. Z tyłu mamy 17, z przodu 19. To zdecydowanie na plus, jeżeli chodzi o prowadzenie motocykla po jakichś nierównościach. Co prawda nie jest to 21, które jest w krosach czy enduro, ale jest znacznie lepiej niż w motocyklach, które mają z przodu 17 czy 18. Jeżeli chodzi o pozycję za kierownicą, o kanapę, to jest tu naprawdę bardzo wygodnie.
Zwróćcie też uwagę, że ja, mający 180 parę centymetrów wzrostu, mam mocno ugięte nogi, gdy siedzę na tym motocyklu. To bardzo dobry wybór dla niższych wzrostem, dla dziewczyn na przykład. Zobaczcie, kanapa kierowcy ma w tym miejscu na pewno dobrze ponad 30 cm szerokości. Tutaj też jest szeroka, a mimo wszystko do ziemi jest blisko. Naprawdę wygodnie będzie się tu siedzieć. Również pasażer myślę, że nie będzie narzekać, chociażby z tego powodu, że podnóżki są bardzo nisko, więc nie będzie musiał za mocno uginać kolan. Wróćmy na chwilę do przyrządów i zegarów w tym motocyklu. ABS, który był tu fabrycznie, podgrzewane manetki, które są tu fabrycznie, nie grzeszą swoją urodą. Te przełączniki są toporne, pancerne, zero finezji, ale z drugiej strony w nocy, w grubych rękawicach naprawdę nie ma problemu z tym, żeby manetki włączyć, czy wyłączyć, czy włączyć, a w zasadzie wyłączyć ABS, co notabene jest bardzo, bardzo fajne, bo gdy zjedziecie z asfaltu na jakiś piach, szutr, ABS wcale nie jest fajny i nie przydaje się wtedy. Zobaczcie również na lusterka, są na długich ramionach, wysoko, widać w nich naprawdę dużo. O, nawet mnie z kamerą widać. W tym konkretnym egzemplarzu jest również szyba, chyba wyższa, nie wiem, czy to jest oryginalna szyba, czy nie, wyposażona jeszcze w deflektor. Naprawdę tutaj nic nie wieje. Powiedzmy teraz parę słów o tym konkretnym egzemplarzu. Jest on dosyć fajnie wyposażony, bo spójrzcie, ma gmole osłonę silnika na dole, akcesoryjne gmole ochraniające, osłaniające zbiornik, a także całkiem sprytny system bagażników z tyłu, które również w pewnym stopniu będą chronić motocykl, jeśli się przewróci. I notabene ja jestem wielkim zwolennikiem takiego właśnie rozwiązania, żeby zrobić sobie czy kupić bagażniki i wozić miękkie sakwy, niż wielkie aluminiowe kufry. Kto uważa inaczej, niech pierwszy rzuci kamieniem, zwłaszcza tym kamieniem, którym prostował wcześniej pogięty kufer po wywrotce. Nie mówiąc już o tym, że Plastikowy kufer podczas upadku ulega całkowitej degradacji. Jak widzicie, trochę zmieniło nam się tło, ponieważ do ruinek, które przed chwilą były za mną, przyjechał pan, który odpalił agregat, wziął wielką gumówkę i będzie wycinał resztki złomu, które tam jeszcze zostały. Wróćmy jednak do BM-ki. Z kolejnych ekstrasów, które posiada ten egzemplarz, jest Scott Oiler. To bardzo fajna rzecz, ale tu akurat w tym przypadku potwierdza się moja teoria na temat tego urządzenia. Mamy Scott Oiler, mamy centralkę, jest sam Scott Oiler, ale zobaczcie, olej z tego Scott Oilera jest tu, na ramie. Pewnie część tego oleju jest również na bucie właściciela. Natomiast samo urządzenie jest puste, a łańcuch trzeba by posmarować i pewnie wyregulować rureczkę, tak żeby dobrze trafiała na łańcuch. Więc no, mówiłem o tym już w odcinku o smarowaniu łańcucha. Tu akurat się to potwierdza. Scott Oiler jest fajny, ale nie bezobsługowy. Trzeba również do niego czasem zajrzeć. To teraz parę słów na temat tego, czym różni się ta F650 od jej poprzedniczki. Tak więc największą różnicą jest to, że tam zbiornik paliwa był tutaj, a nie pod kanapą, oraz to, że zbiornik oleju był w ramie, a nie był osobnym zbiornikiem, który w tym egzemplarzu jest tutaj po lewej stronie. Notabene dlatego właśnie tu lewa strona zbiornika jest zawsze dużo cieplejsza niż prawa, bo grzeje trochę olej ciepły, który jest w zbiorniku. Ale nie wolno zapomnieć również o tym, że starsza F650 była na gaźniku, a tak konkretnie nawet na dwóch gaźnikach. Były dwa gaźniki do jednego cylindra, a tutaj już jest wtrysk. Dlatego właśnie, między innymi dlatego właśnie, jeżeli bierzecie pod uwagę starszą F650 niż ta, to mocno się zastanówcie. Co prawda te motocykle są bardzo, bardzo, bardzo tanie już w tej chwili, ale naprawdę trudno znaleźć egzemplarz, który będzie chociaż w przyzwoitym stanie i nie będzie miał chociażby właśnie problemów z gaźnikami. A jeśli nie będzie miał ich w tej chwili, to pewnie w niedalekiej przyszłości. A podsumowując, Taki motocykl, taką F650. Moim zdaniem, jeżeli bierzecie pod uwagę taki motocykl, jeżeli interesujecie się, chcielibyście kupić taki motocykl, to jest to moim zdaniem bardzo dobry wybór. Również na przykład na pierwszy motocykl. Jest on bardzo uniwersalny, będzie się nim jeździć bardzo dobrze po mieście, bo kierownica i lusterka są wysoko, kierownica nie jest na wysokości lusterek samochodów, tylko trochę wyżej, także w korkach można się bardzo łatwo przeciskać między autami. Jest bardzo wygodny na dłuższe trasy, ale co jest również moim zdaniem bardzo, bardzo dużą zaletą, to jest w miarę popularny motocykl, są do niego części i tak jak już mówiłem Wam to w odcinku, w którym mówiłem, jak wybrać motocykl, co wybrać na pierwsze moto, to jest właśnie przykład takiego motocykla. Jest bardzo uniwersalny, także będzie się później łatwo zdecydować, w którą stronę chcecie iść. Trzeba również wspomnieć o tym, że jest to bardzo oszczędna jednostka. Silnik, jeżeli będziecie jechać powiedzmy do stówki na trasie, będzie pił mniej nawet niż 4 litry paliwa na 100 km. Oczywiście, jeżeli będziecie pałować go na maksa, powiedzmy 140, 160 trzymać, chociaż nie wiem, czy 160 da się trzymać na tym motocyklu przy deklarowanej przez producenta maksymalnej prędkości 170 km na godzinę. No, ja nie testowałem, ile on pójdzie na maksa, ale 170 deklaruje producent, no to wtedy to zużycie będzie na pewno wyższe. Trzeba się będzie wtedy liczyć ze zużyciem, podejrzewam, że nawet przekraczającym 5 litrów na setkę, ale to i tak jest bardzo, bardzo ekonomiczna jednostka. I tak jak powiedziałem, jeżeli uda Wam się znaleźć zadbany egzemplarz, który będzie miał powiedzmy jeszcze nie jakiś kosmiczny przebieg, to moim zdaniem w 2024 roku dalej warto brać ten egzemplarz, taki motocykl, ten model pod uwagę, jeżeli szukacie niedużego, podróżnego enduro, którym będziecie spokojnie mogli jeździć też po mieście, albo jeżeli w ogóle szukacie pierwszego motocykla. Ja, jak zwykle, zapraszam do komentowania moich filmów, do dania lajka, bo to bardzo motywuje mnie do kręcenia następnych filmów oraz oczywiście subskrypcji mojego kanału, jeśli oczywiście jeszcze go nie subskrybujecie. A tymczasem na dzisiaj to wszystko. Jak zwykle bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia.